Na film Powrót do Silent Hill przygotowałem się jak mało do którego filmu. A mianowicie, moi drodzy, kiedyś, dawno temu, w 2000 latach, wyszedł film Silent Hill. To był chyba 2006, podejrzę. To był 2006 rok. I nadal mam ten film w swojej kolekcji na płycie, na premierowym wydaniu na DVD. Film, który opierał się na kultowej marce Silent Hill. Bardziej ta pierwsza wersja skupiała się na adaptacji pierwszej części gry, chociaż była to luźna adaptacja. Później tam dostaliśmy w 2012 Silent Hill Revelations, Revolutions, to wszystkie było tam 3D i w ogóle pierdoły. Totalne, totalne krapiszcze. No i teraz dostaliśmy właśnie powrót do Silent Hill, który jest adaptacją drugiej gry z tej serii. I właśnie kiedy ten film się zbliżał, to zakupiłem sobie remake tego Silent Hilla 2, bo w oryginalny Silent Hill 2 grałem jeszcze za czasów PlayStation 2 dawno temu. Wyszedł ten remake stworzony przez polskie Bloober Team. Mówię, ogram gierkę i idę gotowy. I twórca mnie tu zaskoczył, bo na coś takiego nie da się kurwa przygotować. Ten pierwszy film, o którym tutaj wspomniałem, przez wiele osób teraz uważany jest za raczej słaby. No, co najwyżej okej. Ja do niego jako młody nastolatek, kiedy go oglądałem, miałem do niego spory sentyment, natomiast trochę przez to, że ludzie właśnie po latach go tak raczej nie polecają, a jak mam dobre z nim wspomnienia, to pomimo tego, że mam go na swojej półce, to nie odświeżałem go już po prostu przez lata i stwierdziłem, skoro to i tak będzie adaptacja drugiej gry, która nie była specjalnie powiązana z pierwszą grą, to nie ma potrzeby sobie odświeżania tego poprzedniego filmu, dlatego postanowiłem sobie zagrać w tą grę. I pomimo tego, iż ma swoje ułomności ta wersja remake'owa, to uważam, że ta historia nadal się świetnie broni. I chciałem zobaczyć, jak tutaj twórca tego filmu przełoży tą grę, bo tutaj powraca reżyser właśnie tego pierwszego filmu, żeby zaadaptować ten drugi, tą najbardziej kultową część Silent Hilla, tą, która uważana jest za najlepszy horror psychologiczny w świecie gamingu. I początek tego filmu nie zwiastował mi nic dobrego, ale byłem trochę zaintrygowany, ponieważ sama historia jest bardzo podobna z detalami zmienionymi, które mocno wpływają na to, jak tą historię się w ogóle odbiera. Mamy historię kolesia, który po stracie swojej, w grze to była żona, w filmie chuj wie kto to jest, dziewczyna, narzeczona, Oglądałem to, starałem się oglądać to dosyć uważnie, natomiast ani razu chyba nie padło słowo żona, girlfriend, więc dziewczyna, tak? Po prostu. Konkubina <laughs> nazwijmy. Więc po śmierci tej swojej dziewczyny nasz bohater jest załamany, ale dostaje on tajemniczy list od właśnie swojej zmarłej wybranki, aby powrócił na ich wspaniałe miejsce, tam gdzie się poznali, tam gdzie się zakochali w sobie, czyli do Silent Hill, do właśnie takiego miasteczka. Kiedy nasz bohater tam przybywa, no nie wygląda to pięknie, nie wygląda to ładnie, jakieś kurwa potwory straszne chodzą, ulice całe zarąbane mgłą, właściwie popiołem. Twórca tych filmów bardzo lubi ten popiół, no ale dobra, to też jest tam w lore, powiedzmy, ujęte, więc tego się nie czepiam. Ale pierwsze, co się należy przyczepić, to jak ten film kurwa paskudnie wygląda. To jest tak paskudny film, ja już dawno nie widziałem tak paskudnego filmu. No, może ten Hellboy, <laughs> który ogólnie mi się podobał, ale tam widać było braki budżetowe, mocne braki budżetowe tego ostatniego Hellboya. No to tutaj to jest wszędzie. Słuchajcie, kiedy typ idzie ulicą, to ty widzisz, <laughs> że nie ma tam żadnej ulicy. No jest może skrawek ulicy, po której on chodzi, jakoś tam wybudowany, ale wszystko dookoła, każdy budynek, każdy krawężnik jest, kurwa, zrobiony najzwyczajniej w świecie w komputerze. I w dodatku jest to grafika z ery tam Max PlayStation 3. I takie odwołanie do gier może i by było spoko, no ale to jest, mówię to w sensie negatywnym, no nie wygląda to dobrze i właściwie większość scen jest w ten sposób realizowana, przez co ten film ogląda się paskudnie, nie wierzy się, że ten bohater jest w jakimś, wiecie, strasznym miasteczku, bo widzi, że to jest wszystko sztuczne. Te potwory, to wszystko wygląda po prostu chujowo. Ale twórca pokusił się tutaj o pewne zmiany, które w mojej opinii zostały przestrzelone. I oczywiście ktoś przecież idąc na taki film nie musi znać gry. I nawet może i lepiej, żeby nie znał, chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś mu powie, słuchaj, jest to horror, nie jesteś graczem, nie? Ale ktoś przychodzi do ciebie i mówi, słuchaj, jest to horror na bazie gry, ale to jest świetna gra, to jest świetny thriller psychologiczny, horror psychologiczny, skupiający się na wewnętrznych problemach, wewnętrznych właśnie tych starciach naszego bohatera w sobie. I ktoś to obejrzy to i stwierdzi, co kurwa, to ten gaming to jest w ogóle jakiś kurwa słaby i pojebany, skoro to są najlepsze historie w gamingu, coś takiego. A no właśnie, bo to chodzi o to, że twórca bardzo luźno podszedł do materiału źródłowego. Wiecie, sama jakby ten core tej fabuły jest ten sam, no jest właśnie nasz bohater, on szuka ją po Silent Hill, spotyka tam bohaterkę, która jest powiedzmy jakąś takim znaczeniem dla całej tej historii, takim, wiecie, nie wprost, że czemu bohaterka jedna wygląda podobnie jak druga, Czemu pojawia się jakieś małe dziecko, czemu coś tam, nie? To te wszystkie rzeczy tam teoretycznie są, natomiast twórca postanawia dorzucić masę od siebie. I nie jestem takim, wiecie, ortodoksem, że nie, to ma być przełożone 1 do 1, jak nie, to wypierdalać i w ogóle nie pokazywać mi się na oczy. Oczywiście adaptacja rządzi się swoimi prawami, jest prawo do tego, żeby zmieniać, żeby modyfikować, ale <laughs> no jest też prawo do tego, żeby te zmiany i krytykować w takim wypadku, no bo niestety no nie przysłużyły się one temu, żeby lepiej tą historię opowiedzieć. Wręcz przeciwnie, uważam, że ta historia przedstawiona w filmie jest kurwa tak subtelna, jakby ktoś wam łopatą przypierdolił i powiedział, że was głaszcze teraz po głowie. W tej grze jest masę niuansów, masę zresztą na YouTubie, czy gdzieś tam znajdziecie analiz, różnych rozkmin, co znaczy to, co znaczy tamto. W tym filmie nie ma, wiecie, miejsca na żadne analizy, żadne rozkminy i tak dalej. Macie wprost powiedziane, to jest tak, to jest tak, a ten jest tak. Nie ma też w tym zaskoczenia, nie ma tego budowania zaskoczenia. Na przykład postać piramidogłowego, który w pierwszej części pojawił się na chuj wie po co, bo nie miał on w ogóle jakby związku z fabułą, po prostu był fajnym potworem. Tutaj, <laughs> no nie chcę wam zdradzać, bo może ktoś nie grał albo nie oglądał filmu, a chciałby pograć kiedyś, albo chciałby obejrzeć film. No to nie chcę wam zdradzać, ale to jest w grze to, dlaczego ten potwór jest taki, a nie sraki i dlaczego robi tak, a nie srak. To jest po prostu budowane właściwie przez całą tą grę. W filmie pojawia się i już kurwa wszystko wiadomo. Więc subtelności w tym zero, dodawanie wątków jakichś okultystycznych, które trochę mają powiązać chyba z tym filmem, to nie wiem, twórca wyszedł z takiego założenia, tą całą historię też odzierają z tej właśnie psychologicznej warstwy w ogóle ten film, tą historię i to jest słabe. Ale nawet jeżeli wziąć to na bok, to, że grałem w grę, że lubię te gry i uważam, że są naprawdę świetnymi kawałkami świetnych historii, to oglądanie tego po prostu jako horror boli w oczy. Aktorstwo, ciężko to nazwać, bardziej tam kuleje scenariusz, dodawanie różnych wątków, ale na przykład podobało mi się, że na początku twórcy stwierdzili, pokażmy trochę bardziej ten związek naszego głównego bohatera z tą jego zmarłą nieżoną. To mogłoby zadziałać na zasadzie takiej, bo faktycznie w grze to my bardziej słyszymy opowiadania o tym, że nasz główny bohater ją kocha, kochał i tak dalej. Tutaj chcieli to twórcy pokazać. No dobra, tylko oni to pokazują na poziomie jakiegoś no taniego romansidła. No, bohaterowie siedzą na łączce, karmią się kurwa truskawkami czy coś tam i wyznają sobie miłość.
A później nagle już sobie miłości nie wyznają. Nie straszy to, wygląda to sztucznie, przez to ciężko jest się nam wkręcić, że o, ten potwór jest w stanie coś zrobić bohaterowi, jak on wygląda, kurwa, jak jakiś, wiecie, no gif, nie, chodzący. To całe miasto, to w ogóle nie czujesz, że on jest w jakimś takim dziwnym mieście, tak? Ten wątek romantyczny, tutaj dodany mocno, też nie działa. No po prostu w tym filmie nic do chuja nie działa. I jest to z pewnością wada scenariusza oraz budżetu. No ja wiem, że oczywiście sam reżyser nie miał pewnie wpływu, no starał się pewnie jak mógł za to, co miał, no ale jednak te braki scenariuszowe i to, że twórca tego filmu szczyci się tym, że jest ogromnym fanem Silent Hilla i że on spędził masę godzin na tym, żeby ten film odpicować, żeby tam każdy detal, żeby to było i dla fanów, ale też dla nowej widowni i tak dalej. Ale później to oglądasz i mówisz, chłopie, chyba kurwa kłamiesz. Dlatego dla filmu Powrót do Silent Hill w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Powrót do Silent Hill to gówno. Mało kto ma sentyment do tego filmu, tak przynajmniej widzę w internecie, ale ja do niego miałem i liczyłem na to, że okej, nie będzie to pewnie na poziomie growego Silent Hilla, jeżeli chodzi o, wiecie, budowanie jakiejś psychologii bohatera i tak dalej, ale liczyłem na taki passion project, bo to jednak minęło kupę lat od tego pierwszego filmu i ten twórca naprawdę nie raz, nie dwa widziałem newsy, widziałem jego wypowiedzi, że on bardzo chce zrealizować tego Silent Hilla 2, że to jest, wiecie, no to jest dla niego taki passion project. I tak to zjebać, to już ten. Naprawdę wybaczyłbym niedoróbki techniczne, gdyby ten scenariusz po prostu trzymał poziom. Bo tak chociażby lubię właśnie tego Hellboya ostatniego. On przynajmniej swoim klimatem, tym, że Hellboy jest tam w końcu pokazany jak ten Hellboy, którego ja znam z komiksów, no oddawał. Nie dociągał budżetowo, ale oddawał jakiś tam, wiecie, tą esencję Hellboya komiksowego. A ten film właśnie, pomimo wielu zmian, pomimo tego, nie ma w sobie tej esencji Silent Hilla. Na pewno mimo wszystko, i myślę, że nawet osoby, które nie lubią tego filmu, stwierdzą, że ten nowy, to znaczy ten przy tym nowym, to jest arcydzieło. No niestety, nie udało się, będzie jedno z największych pewnie rozczarowań roku. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, czy widzieliście Silent Hill, Return to Silent Hill, może pierwszego Silent Hilla, może podzielacie moje zdanie i lubicie po prostu ten film. Szukam takich osób, bo mało kto w internecie się jakoś pozytywnie o tym filmie wypowiada, więc chętnie waszego poklepania po ramieniu powiedzieć: Przemo, dobry nawet i ten film, dobry, dobry, dobry. <laughs> Trochę tego szukam. A jeżeli ten materiał wam się podobał, to zapraszam, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.